Cześć! Dzisiejszy temat odcinka jest taki, jaka była Wasza wola w komentarzach pod ostatnim filmem. Dlatego jest mierzymy z Ullą Popken, co nowego się pojawiło w mojej szafie, co kupiłam na miejscu, co sobie domówiłam. Pokażę Wam nowości, co by nie przedłużać, lecimy z tematem. Wiem, że już jestem w kolejnej sukience, ale o niej powiem za chwilę. Teraz powiem o zniżce. Macie zniżkę, z której korzystałam dwadzieścia procent w sklepie online. Możecie też zamówić na sklep, korzystając z tej zniżki i przymierzyć sobie na miejscu. To jest Ewa dziewięć pięć sześć. Wpisujecie ją tam przy koszyku i nalicza Wam, właściwie odlicza Wam dwadzieścia procent od zamówienia. Więc nawet jeśli zamawiacie tak, za pobraniem tak zwane, tak zwane zamówienie na sklep, to też możecie z niej skorzystać. Po prostu wpiszcie ją i wtedy będzie można zapłacić mniej przy kasie. Taka moja mała rada. Zacznijmy od kontrowersyjnej rzeczy, której, którą sama uważam za kontrowersyjną. Uważam, że jeśli ma być garnitur, to ma być elegancki, ewentualnie na przykład lniany. Nigdy nie uznawałam jerseyowych garniturów, po czym z jakiegoś powodu zapragnęłam posiadać taki wygodny, ja to mówię dresowy, ale profesjonalnie jerseyowy garnitur, który no, jest po prostu wygodny jak zwykłe dresy, a nie jest dresami. Więc zobaczcie, jak to się prezentuje. Proszę o szczerą opinię. Tutaj ma gumkę w pasie, ma też zaszyty kant, co u mnie jest ważne, ponieważ mam dosyć potężne nogi, dlatego wszystko, co jest prasowanym kantem, a nie tak jak tutaj, przepraszam, szytym kantem, po prostu mi się rozchodzi i e, no nie prezentuje się to najlepiej. Jeśli chodzi o sam garnitur, cenowo, marynarka kosztuje ponad cztery stówy, a spodnie ponad trzy stówy. Ze zniżką tą dwadzieścia procent da się odczuć różnicę, ale też nie uważam, żeby to był najtańszy produkt, aczkolwiek myślę, że jego szycie no, jest bardzo, uważam, że porządne i nie mogę tego nazwać dresem. Nie jest to też garniturem, więc mamy tutaj coś pomiędzy. Wydaje mi się, że to jest spoko rzecz, jak na przykład macie taką pracę, która, nie wiem, gdzieś dużo chodzicie, biegacie, schylacie się i tak dalej. Zwykłe spodnie garniturowe to ma guzik, to ma suwak, wiecie, dzieją się różne rzeczy i nie mówcie, że nie, bo ja na przykład mam mega problem, zwłaszcza jak są te takie zatrzaskowe e, zamknięcia w spodniach, to po prostu to czasami pierdolnie, no. Tak wam, to u mnie tak jest, nie wiem jak u was, może wy nie macie takich problemów, ale ta rzecz jest świetna i buty, które tu widzicie, też kupiłam na UllaPopken. Tak, wiem, w ostatnim filmiku powiedziałam, że już się zaopatrzyłam w wystarczającą, wystarczającą <laughs> liczbę sneakersów. Niestety UllaPopken dodała tą nowość i skończyło się jak się skończyło. Zasrany konsumpcjonizm. Tak, nie żałuję. Jak coś. Teraz będą rzeczy z linii Selection, więc to jest linia e, luksusowa marki UllaPopken. Ceny nie każdemu <laughs> pasują, więc zanim przejdziemy do cen, może pokażę, co mam na sobie. Wydaje mi się, że spodnie powinnam lekko skrócić, bo chciałam mieć cygaretki. To są spodnie z bengaliny, e, z naturalnym składem, z dodatkiem też tutaj elastycznym, więc już pokazuję.
I powiedzcie mi w ogóle, czy ja w ogóle nie nosiłam oprócz garniturów z szerokimi nogawkami w sumie takich spodni w tym kolorze, więc dajcie znać, jak się w tym prezentują. A jeśli chodzi o koszulę, nie kupiłam jej stacjonarnie w sklepie, tylko ją zamówiłam online, ale dlaczego? W sklepie, kiedy dziewczyny przyszły e, na otwarcie w Katowicach, to były te koszule. Ja je tak mocno polecałam wielu <laughs> dziewczynom i one kupowały te koszule, że ja też zapragnęłam ją posiadać. Ona jest z wiskozy. Jeśli chodzi o cenę, to obie rzeczy kosztują ponad czterysta złotych. Pamiętajcie, że mam zniżkę. Oczywiście nie usprawiedliwia mnie to, ale jeśli chodzi o jakość obu rzeczy, jest to, no to jest linia luksusowa. Tutaj y, jest wiskoza satynowa, na dole bengalina, no i jest po prostu komfortowo i naturalnie, więc jeśli dziewczyny lubicie takie rzeczy i podoba Wam się ten zestaw, to go serdecznie polecam. Buty nie pasują, buty nie pasują. Ja wiem, ale chciałam pokazać balerinki na szeroką stopę i one też są właśnie z Uli Popken. Zamówiłam czterdzieści dwa, troszeczkę jakby są przyduże, więc myślę, że mogłabym zejść o jeden rozmiar. Zobaczę, czy zostały jeszcze czarne, bo dawno nie nosiłam takich butów, a chciałabym mieć takie właśnie czarne i wygodne. Złote sobie zamówiłam do sukienki, którą Wam zaraz pokażę. I tą sukienkę mogliście zobaczyć, znaczy nie dokładnie tą, ale taką samą w pytaniu na śniadanie. Zakochałam się w tej sukience, zresztą cena jest zajebista. I tutaj w ogóle naturalna sukienka. Ona oryginalnie kosztuje dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. W takim większym rozmiarze, w tyle materiału, ale minus ta moja zniżka to daje ciut ponad dwie stówki za naturalną, bardzo ładną sukienkę. Ja jestem zakochana w szmizjerkach i bardzo lubię takie detale. Jeśli chodzi o buty, też zauważyliście, że zmieniłam. Pyk, pyk. Klapki na szeroką stopę. Skąd? Z Uli Popken. A co? Kolejna naturalna sukienka, wiskoza sto procent, jeśli chodzi o cenę, to jest trzysta, około trzysta osiemdziesiąt złotych. Wiadomo, minus moja tam zniżka, no to jest duża różnica, to zawsze dwadzieścia procent. I ma kieszenie. Tak? Ja czekam chyba na jakieś brawa czy coś, nie wiem. <laughs> Ma kieszenie, co bardzo lubię. W ogóle kocham koszulowe sukienki. One zazwyczaj są bawełniane i sztywne. Ta wiskoza mi nawet pasuje. Dałabym do tego może inne buty. Mi się bardzo podoba. Dajcie znać, co sądzicie, jeśli chodzi o rozmiary, jakie zamówiłam. Większość rzeczy jest pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt sześć. Spodnie też zamówiłam pięćdziesiąt cztery, bo ostatnio mam problem, że pięćdziesiąt sześć jest za duże. Ja chyba jestem jakaś między rozmiarami. Nie wiem, muszę albo schudnąć, albo przytyć. Jedno z dwóch. Dajcie znać, co powinnam zrobić. Lecimy z kolejną sukienką. Kolejna sukienka, którą nazwałabym w mojej szafie spotkaniową. Miałam kiedyś podobną, właśnie w takim granacie, tylko tutaj te złote guziki jednak robią różnicę. Można też to potraktować trochę tak w stylu marynarskim, można tę czerwoną szminkę. Tak wiecie, połączyć te kolory, które w tym letnim stylu marina e, po prostu używamy. To jest taka moja mała podpowiedź, albo po prostu na sztywno, z jakimiś fajnymi czółenkami. Ja natomiast właśnie widzę to na takie spotkania, że biegnę sobie w tych e, Cicho biegach złotych <laughs> balerinkach, tak to widzę. Cóż tu mogę więcej powiedzieć? Typowa szmizjerka, brakuje mi kieszeni, myślę, że to jest spora wada. Cena ponad czterysta za nią, bez mojej zniżki. No, także z moją zniżką wychodzi trzysta coś, z tego co pamiętam. Ale no, tak się ona prezentuje. Dajcie znać, która rzecz... A, to nie wszystko, jeszcze pokażę Wam. Przyszła mi nerka po rozstaniu z pewną nerkową marką, do której nigdy już nie wrócę, nikomu nie polecę. Szukam po prostu fajnych nerek, które będą mi służyć zamiast często torebek, które gubię. Tak, torebki gubię na maksa. I tu mamy regulowany pas, więc to jest, myślę, że spoko. Letni powiew, mamy tu jakąś trzcin-, trzcinę, czy z czegokolwiek jest to zrobione. Chyba podejrzewam, że jakiś syntetyk, ale wygląda bardzo wakacyjnie. I jest jeszcze jedna rzecz, którą zamówiłam, ale nie pasuje do żadnej stylizacji, więc jeszcze tego nie pokazałam. Jest to naszyjnik. Myślę tutaj o letnich stylizacjach, kiedy mamy odkryte sukienki z ramionami i nic się tu nie dzieje, więc takie coś na szyję. Czekajcie po prostu na letnie stylizacje. Pewnie dojrzycie ten naszyjnik, który bez mojej zniżki. Większość naszyjników na UllaPopken kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Większość. I te takie łańcuszkowe, które mam, no minus moja zniżka to jest jakieś osiemdziesiąt, więc kurczę, to, to już wszystko przemierzyliśmy razem. <laughs> To już wszystko na dziś. Dajcie znać, która rzecz Wam się najbardziej podobała, bo jestem ciekawa. No i czekam na propozycję kolejnego odcinka. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!